Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Weekendowego Ogrodnika. Prawdopodobnie jest to ostatni odcinek w tym sezonie. Jesteśmy w naszym warzywniku, kolory są bardzo jesienne. Tak naprawdę mamy połowę listopada, a dopiero były ze dwa dni z przymrozkiem. Pokażę szybciutko, co tutaj jeszcze znajduje się na grządkach. Szybko, bo zimno, pada deszcz i wieje wiatr. Typowo jesienna pogoda. Tutaj mamy brokuły, które były sadzone pod koniec sierpnia. Niestety one nie zdążą już zaowocować, bo zapowiadany jest przymrozek. One zostały tak ogrodzone przed sarnami. Tutaj mamy naszą grządkę z pomidorami. Niestety pomidory już zmrożone, uschły. Są jeszcze właśnie takie nadgnite pomidory leżące gdzieś właśnie tutaj między tymi krzakami. Sporo tych pomidorów zgniło. Tutaj z kolei mamy seler, mamy też por i trzeba będzie je już wyrwać, bo zapowiadałem kilkustopniowy mróz w nocy i te rośliny nie przetrwają takiego mrozu. A tutaj obok mamy jeszcze paprykę cayenne. Liście zmarzły, ale papryka się trzyma. Mamy też nasze kapustne. Tutaj akurat są kalafiory. No teraz jak jest chłodno i dużo deszczu, to te kalafiory nawet są lepsze niż yy, latem i się nadają do użytku. Mamy też brukselkę. Tutaj kolby brukselki już są gotowe do wycięcia. Trzeba oberwać liście, wyciąć kolby i w domu można spokojnie ściąć brukselki z tych kolb. I jeszcze jest i kapusta, która też będzie wycinana. I tutaj jest kilkanaście ich, jej główek. Jak Państwo widzą, jest mokro, pada i to jest ostatni w tym sezonie odcinek Weekendowego Ogrodnika. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w następnym roku.